Uważaj, żeby nie wpaść pod auto. Nie idź tam. Uważaj, żeby nie wpaść pod auto. Idź, idź. Poza jezdnię. Jeżyku, nie wolno ci wpaść pod auto. Zagonię cię tam, gdzie jest dalej od jezdni, wiesz? Tam, gdzie jest dalej od jezdni. Wiesz? Żebyś nie wpadł pod samochód. Śliczny jesteś, mały. Ale nie chodź tutaj. Tu jest niebezpiecznie, wiesz? Tam dalej. Tam jest więcej drzew.